Cześć, dzisiaj mam dla Was prezentację mojego moka PaK czterdzieści w skali figurkowej. Zapraszam do oglądania. Ok, na początku mój model jest wykonany oczywiście w skali figurkowej, czyli to taka moja skala, ja ją określam taką skalą, żeby modele pasowały y, wyglądowo i wysokościowo do figurek. Mamy tutaj model PaKa czterdzieści, czyli niemieckiego działa przeciwpancernego z czasów drugiej wojny światowej. Co mogę o nim powiedzieć? Starałem się go wykonać z jak najmniejszej ilości części. No i też za bardzo nie miałem wyboru, ponieważ części piaskowych nie mam tak za dużo. Być może to się niedługo zmieni, bo mam jeszcze Abramsa niezłożonego. Pewnie też będzie z niego recenzja, jak już go złożę. Dobra, mogę Wam teraz pokazać figurki, które użyłem tutaj do modelu na szybko. I jeszcze tutaj jest taki pas na amunicję, znaczy no pas. Miejsce, żeby dało się wyjmować. Przejdźmy do samego paka. Myślę, że przód jest całkiem dobrze odwzorowany. Jedyne, co mnie kłuje, to to, że ta blacha, co była z przodu, jest trochę za wysoka. Ale ogólnie uważam, że na szerokość i wysokość pak wyszedł bardzo fajnie. Mamy również z tyłu zamek działa, do którego jak, jak najbardziej można wpychać pociski, tylko trudno je potem wyjąć. Oczywiście w moim paku czterdzieści są też rozkładane nogi i nawet wyposażyłem tego paka czterdzieści w takie specjalne urządzenie do transportowania. O. I teraz można zaczepić o coś paka czterdzieści i on będzie holowany. Więc myślę, że to całkiem fajna rzecz. Myślę, że również całkiem dobrze wyszły mi jego boki, bo po prostu one całkiem dobrze wyglądają. Są zrobione na takich skosach. Myślę, że dosyć prosty mechanizm. Dużą wadą według mnie tego... Ojej, koło odpadło. Według mnie dużą wadą tego rozwiązania jest to, że one, te boki w sensie, mogą się niekontrolowanie wyginać do przodu, do tyłu. No i to jest według mnie spory minus. Jeśli chodzi coś o armatę, to posiada ona też spory minus, ponieważ opada często, ale jak na taką skalę myślę, że i tak jest bardzo dobrze. Ja Wam teraz zdejmę tą płytę z przodu, żebyście mogli zobaczyć, jak ta armata jest zamocowana. Proszę, tutaj są na zawiasach jest taka drewniana belka, która trzyma armatę i dzięki temu armata się podnosi i opuszcza. I głównie przez to ta armata się tak giba, ale według mnie z tą płytką, mimo że właśnie dlatego ta płytka jest za duża, żeby zasłaniała to wszystko, bo to by wtedy wyglądało, no powiedzmy, nieestetycznie.
Dobra, jeśli moja krótka, no mam nadzieję, że krótka według Was, recenzja Paka czterdzieści Wam się podobała. Tu jeszcze drugi mój model, który albo już widzieliście na kanale, albo będziecie widzieć, nie wiem, który film jest publikowany pierwszy. Jeśli mój model Wam się spodobał, możecie dać... A, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Mówiłem, że będę dawał oceny. Nie będę się tutaj za bardzo roznosił. Moja opinia to dziewięć na dziesięć. Ze względu na to, że tutaj jest na przykład zielona ośka, nie miałem innej, niestety. No i za te boki. W sumie bardziej by to pasowało takie osiem i pół, ale mi się ten model bardzo podoba, no i oczywiście ja zawsze <laughs> zawyżę trochę sobie. Tak więc jeśli mój film Wam się podobał, to, to fajnie. Cześć!